Siemanko, z tej strony Oskarus, a to krótkie ogłoszenie. Ogłoszenie brzmi tak, że no, dotychczas moje filmy kręcą się dosyć e, słabo. Dlatego mam do was wielką, wielką prośbę. Powiedzcie o moim kanale swoim przyjaciołom, aby dali subskrypcję albo chociaż obejrzeli moje filmy. A dlaczego chcę, żebyście powiedzieli swoim przyjaciołom? Bo jeżeli im się to spodoba, to oni powiedzą swoim innym przyjaciołom, a oni powiedzą jeszcze innym i tak dalej, i tak dalej. Chciałbym też, abyście pisali, yy, jaka ma być wasza reakcja na filmiki. Czy chcecie robić filmiki typu, czy mam robić filmiki typu a co to ma być? Czy może wow, taki film właśnie chciałem obejrzeć. Czy może yy, filmy typu o słodko. Więc, wpisz, więc piszcie w komentarzach, jakie filmy chcecie, żebym robił. A jeżeli e, stawiacie mi łapki w górę i namawiacie do anulowania subskrypcji i w ogóle nic nie piszecie, to może oznaczać, że jesteś hejterem. Dokładnie, ale na razie trzymajcie się i cześć. Proszę, pomóżcie.